Dwanaście mokrych parasoli, obtarta pięta, zdarty tembr, ciasteczka, zero alkoholu i że im wszystkim chciało się przyjść, żeby słuchać mnie na serio, choć było zimno i lał deszcz. Więc jeśli nie jest to misterium, to ja się pytam, co to jest? A jeszcze tuzin wspólnych zdjęć plus podpisanych książek pięć, które na whisky autor zmienił. Poezjo, jakże cię nie cenić. To żartobliwy opis wieczoru autorskiego, który się odbył w Warszawie. Ale potem był wieczór autorski w Ożarowie Mazowieckim, na który przyszło sto pięćdziesiąt osób. Teraz jestem ciekaw, ilu z was przyjdzie do Ranczo Smyczyna, gdzie dwudziestego piątego listopada o godzinie osiemnastej będę promował swoją książkę Kręgi na wodzie. Zapraszam serdecznie.